Dobra, słuchajcie, nagrywamy film na YouTube'a. Kto chce wystąpić? Pewnie też się spotkaliście z taką ciszą, jak powiedzieliście o tym, że będziemy robili film na YouTube, no i nikt się nie chciał zgłosić. I o tym będzie ten film. Kto powinien tworzyć treści na wasz kanał YouTube? Masz świetny pomysł na to, że twój biznes powinien wejść na YouTube. Już masz całą koncepcję na kanał, wiesz co chciałbyś, żeby na tym kanale się znalazło, ale zastanawiasz się, kto z twojej firmy powinien tworzyć te treści, wymyślać je, no i występować na kanale. I dzisiaj sobie na te wszystkie pytania odpowiemy, bo nie są najłatwiejsze. Przede wszystkim no nie zaskoczę Was, odpowiedź taka jedna główna brzmi: to zależy, ale postaram się trochę lepiej doprecyzować tą odpowiedź, żebyście weszli na odpowiednie tory i tam już rozkminili po swojemu, jak to powinno u Was wyglądać. Pierwszą taką dużą zależnością jest to, jak dużą macie firmę, bo prawdopodobnie w jednoosobowej działalności nie będziecie mieli tego problemu, jeśli chodzi o wybór osoby, która ma pisać scenariusze, dopieszczać je i nagrywać. Natomiast jeśli w firmie jest już więcej niż jedna osoba, to ten problem będzie istniał na pewno, bo no, nie ukrywajmy, nie zawsze wszyscy lubią występować przed kamerą, no i pisać też treści. Zacznijmy może właśnie od tego, skąd brać pomysły na odcinki, kto powinien te pomysły dostarczać do was i jak, jak powinno się pisać scenariusze. Znaczy, jak powinno się pisać scenariusze, to odsyłam do któregoś z pozostałych odcinków na kanale, ale przejdźmy sobie przez ten proces decyzyjny. Skąd brać pomysły na odcinki i kto powinien te pomysły dostarczać? Odpowiedź zawsze jest jedna i ta sama: klienci. Natomiast skąd mamy się dowiedzieć od klientów, jakie, jakie mają potrzeby na te wasze odcinki i tytuły filmów, propozycje tytułów filmów? No oczywiście pierwszym takim punktem styku jest wasze biuro obsługi klienta, czyli słuchawka lub mail. No i tam tych pytań od klientów na pewno powtarza się bardzo, bardzo dużo. No i rolą waszego działu sprzedaży, handlowców czy biura obsługi klienta jest to, żeby te tematy pozbierać i wam dostarczyć. No, jeśli wy zarządzacie tym kanałem, to najlepiej, żeby to przechodziło przez wasze ręce. No i drugie pytanie bardzo ważne, jak nie najważniejsze, to kto powinien występować na kanale. Można założyć, że dobrym pomysłem byłoby to, że jeśli na przykład są tematy techniczne, no to jest jakaś osoba, która zajmuje się technicznymi rzeczami i to ona występuje na kanale, a jeśli coś dotyczy sprzedaży, to na przykład jest to sprzedawca lub jeśli chodzi o jakiś konkretny produkt, no to dany produkt manager. No nie do końca tak jest, dlatego że wasz kanał powinien trochę żyć własnym życiem i widzowie bardzo się przyzwyczajają do prowadzących. Bardzo dobrze dla funkcjonowania kanału jest mieć jednego prowadzącego, dla które, do którego widzowie się będą mogli przyzwyczaić, będą mogli go polubić, będą mieli z nim jakąś relację już budowaną przez ileś tam filmów. No i ta jedna osoba to będzie wasz no, bardzo ważny wybór, dlatego Trzeba przez to przejść dosyć rozsądnie. I teraz jeśli wy sami nie macie zasobów do tego, żeby przed tą kamerą stawać, aczkolwiek to by było najlepsze rozwiązanie, kiedy właściciel firmy staje przed kamerą. Jeśli nie macie czasu, to zastanówcie się, jak możecie to, ten czas zmaksymalizować, bo może dałoby radę raz w miesiącu stanąć przed kamerą i nagrać cztery, pięć, sześć filmów i mieć już bufor publikacji do przodu. Druga opcja, no to przeanalizujcie to, jakie są osoby w waszym zespole. Raczej nie wysyłajcie do tej roli prowadzącego osoby, która pracuje u was, nie wiem, tydzień, miesiąc. Raczej stawiajcie na takie no zaufane osoby, które chociaż ten rok czy dwa u was przepracują, żeby można było ten kanał na, ten kanał na tej osobie budować, no bo później, kiedy taka osoba odchodzi z pracy, no to jest mały problem, bo widzowie się przyzwyczaili, są jakieś kwestie wizerunkowe i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli decyduje, decydujecie się na pracownika, to pamiętajcie też, żeby to prawnie rozwiązać, że zrzeka się tutaj praw do swojego wizerunku, nawet jak skończy się umowa o pracę, to żeby ten wizerunek mógł dalej na kanale funkcjonować. No i to jest kolejny argument za tym, żebyście jednak to <laughs> wystawali przed kamerą, no bo to po prostu jest dużo, dużo bardziej łatwe i no dużo lepsze dla funkcjonowania kanału. Co natomiast z samymi scenariuszami? No i tutaj oczywiście sprawa jest trochę bardziej kłopotliwa, no bo rozumiem, że część z was by chciała czytać z promptera, część z was robi sobie może jakieś konspekty, no ale też klucz w tym jest, żeby ten konspekt czy ten scenariusz napisać i to jest dosyć trudne. Oczywiście możecie skorzystać tutaj z pomocy copywriterów, co ja oczywiście bardzo polecam, natomiast pamiętajcie też, że copywriter no nie jest w tej waszej bańce informacyjnej, nie ma takich niuansów, jeśli chodzi o, o wiedzę insiderską z waszej branży. Często są branże, które się bardzo szybko rozwijają, są nowości, zmiany w przepisach. Nie zawsze każdy copywriter takie rzeczy wyłapie, a są branże po prostu, w których ten copywriting nie jest tak bardzo rozwinięty. Dlatego nie traktujcie tych tekstów od copywriterów jako coś, co jest gotowe. Starajcie się ten tekst dostać na przykład dwa tygodnie przed nagraniami, spróbujcie na niego spojrzeć i dodać coś od siebie. Wasze poczucie humoru, waszą insiderską wiedzę, wasze przykłady z życia i z waszej pracy, które no naprawdę zboostują ten scenariusz i przez to widzowie będą na niego dużo, dużo lepiej reagować. To są takie ogólne trzy najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o to, kto i jak powinien produkować wasz biznesowy kanał na YouTube. No jeśli macie więcej pytań o to, jak stworzyć ten kanał, kto powinien prowadzić i skąd brać jeszcze więcej pomysłów na odcinki, no to my taką wiedzę dostarczamy na warsztatach, które prowadzimy, na warsztatach indywidualnych. No i jeśli byście chcieli, żeby taki warsztat wprowadzić i przeprowadzić w waszej firmie, no to w opisie znajdziecie link, no i pod tym linkiem jest formularz.
I myślę, że będziemy mogli Wam pomóc, jeśli chodzi o Wasz biznesowy kanał na YouTube. Tymczasem ode mnie to już wszystko. Zostawcie subskrypcję, komentarz, lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.